Czas na kangur kakao.
Pa, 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 ram, pam, pam. Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie.
Jak oni mówią Hunter w grze z dwa tysiące trzeciego roku, to jest delikatnie dziwne.
Wreszcie cię...
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
<laughs> Jaki on ma głos? Patrz. Nie można przypadkiem zrobić coś takiego.
Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji.
Jezu, jak to brzmi.
Dukaty wskażą ci drogę. Do zobaczenia!
Jak to brzmi, użyj przycisków akcji, aby skoczyć. Tak w ogóle chciałbym powiedzieć, że jest to całkowicie oryginalny pomysł, który wymyśliłem sam i żaden absolutnie youtuber nie zrobił tego wcześniej. Strzałką się obraca y, kierunki, shiftem się bije. Okej. Ale to brzmi, jest, jak brzmi, to ja pier... Dziękuję ci, kakao. To jest ten Hunter?
Ty opasły gamoniu!
Albo spadaj!
Jaki wulgarny.
Ty opasły gamoniu!
Jak ją je.
Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem.
Już chyba widzę bobra.
Możesz się roz...
Jestem poszukiwany? Co ty mnie wplątałeś, bezdomny bobrze?
Właśnie na ciebie czekałem.
W bobrowym lesie.
To ostatnio i zgodnie. Czy chcesz wejść do lasu?
Yy, no, niech będzie. Bobrowy las. Jak miło. Tu trzeba skakać. Ej, co mi tak przerywa ciągle grę?
Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Ha.
Gdzie mogę go znaleźć?
W dup.
Rozejrzyj się za moją chatą. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić.
Ale ma dziwne zęby. Eee, wampling, wampling. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu.
E. Dobrze, jeszcze to powtórzę osiem razy. Więc trafił.
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami.
Szkoda, że nie ma tutaj żadnego przycisku sprintu. Ej, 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 co jest? Co jest? Ej. No dobra, świetnie rzuciłeś, ale nie o to chodzi. On chyba ma zatwardzenie. Już cię wypuszczę. Aha, i teraz przeze mnie musi pracować? Dobra, X D. Teraz to będzie się ruszać. Tak, let's go i mogę pójść na górę. O, tu mogę wypuścić Boberta! Jak on ma te same voice liny, co ten y, oryginalny. Jak pies wygląda.